No teraz tak trzeba, widzę po plakatach na mieście, że <clears throat> żeby przykuć uwagę, no to trzeba strzelać z takiego właśnie przyrządu. Dobra, postrzelałem. Nowa nowina w mediach, dane o urodzeniach w Polsce za lipiec. W lipcu w Polsce urodziło się zaledwie dwadzieścia osiem tysięcy dzieci, aż o piętnaście procent mniej niż rok wcześniej. Wynika z szacunków GUS-u. W ciągu dwunastu miesięcy poprzedzających sierpień na świat przyszło niespełna trzysta czterdzieści tysięcy dzieci. Najmniej od co najmniej czterdziestu lat. Górka spowodowana wyraźnie świadczeniem pięćset plus załamała się jesienią dwa tysiące siedemnastego roku i właśnie wtedy, dziewiętnastego grudnia tegoż roku, napisałem proroczy tekst. No nie do końca proroczy, bo ja nigdy nie prorokuję, tylko tak zakładam, że może coś tam się wydarzy. No i teraz pozwolę sobie go z komentarzami przeczytać, bo myślę, że on jest do pewnego stopnia aktualny, chociaż już ma prawie cztery lata. Myślę, że nawet dość mocno aktualny. Demografia wpływa na wszystko. Dwie dekady temu pojawiły się pojęcia dywidendy demograficznej i bonusu demograficznego. Dywidenda demograficzna w gospodarce jest pochodną nie tyle liczby ludności czy liczby urodzeń, ile piramidy wieku. Najkrócej rzecz ujmując, koncepcja ta opiera się na obserwacji z poprzedniego półwiecza. Ówczesne przemiany sprawiały, że w kolejnych regionach świata najpierw spadał współczynnik zgonów, a potem współczynnik urodzeń. Najpierw zatem gwałtownie przybywało ludności w różnym wieku. Medycyna przedłuża życie noworodkom, młodzieży, starcom, ratuje też ofiary, ofiary wypadków w każdym wieku, ale w dużej mierze y, przybywało najstarszych. Gdy współczynnik dzietności spadał do dwa przecinek jeden, dwa i jedna dziesiąta, ideolodzy produktywności gospodarki tańczyli z radości, bo oto matki nareszcie wyszły z domów, wsiadły na traktory, wsiadły na fotele w gabinetach. I ta ideologia jest dzisiaj bardzo żywa w Unii Europejskiej, nie tylko, i należy do kanonu politycznej poprawności. W niemieckiej postcywilizacji, no cztery lata temu jeszcze nie wiedzieliśmy, jak ona się objawi nazistowskim totalitaryzmem w roku dwa tysiące dwudziestym, tak? Więc w tej postcywilizacji kobieta jest kanclerzem, kobieta jest ministrem obrony, to była Ursula von der Leyen. Głównodowodzącym armii jest pan, który udaje panią, bo paniom łatwiej zrobić karierę. Tak właśnie było w Niemczech. Dobra, dobra, czytam, czytam, bo te komentarze są niepotrzebne. Caryca Europy też jest kobietą. Caryca jeździła po swoich Niemczech i namawiała dziewczynki, w tym imigrantki, do pracy w zawodach technicznych, bo to miało budować moc i chwałę państwa niemieckiego na wieki wieków. Trudność tkwi w tym, że kobiety postępowego świata od Pekinu po San Francisco uwierzyły w ten przekaz. Macierzyństwo jest złe, poniżające, dlatego współczynnik dzietności w krajach takich jak Polska spadł w okolice jeden przecinek cztery. W Korei Południowej dodam teraz, znowu jednak jest jakaś glosa, w, w ubiegłym roku to było osiemdziesiąt pięć setnych. Jedna kobieta w wieku, w wieku rozrodczym rodzi niewiele ponad trzy czwarte dziecka średnio. Koreańczycy Południowi wymrą bardzo szybko. A to oznacza starzenie i wymieranie narodu. Sternicy gospodarki są przerażeni, przez lata obniżali wiek emerytalny, skracali tydzień pracy. Teraz muszą przestawić wajchę. Stąd podwyższanie wieku emerytalnego i obniżanie wieku szkolnego. Jedynym celem posyłania sześciolatków do szkół jest w Europie dodanie jednego rocznika do rodzimej siły roboczej. Obecny rząd w Polsce, wbrew sternikom europejskiej gospodarki, obniżył wiek emerytalny i zniósł przymus szkolny dla sześciolatków. Zamiast tego dla pobudzenia demografii zastosował transfer pieniężny zwany pięćset plus. To ówczesny rząd polski to już był, jak wiemy, od dwóch lat rząd PiSu. Jaki jest demograficzny efekt bezpośrednich transferów pieniężnych? Po trzech kwartałach dwa tysiące siedemnastego roku, wtedy miałem dane za do końca września tamtego roku, wydaje się, że efekt pronatalistyczny jest już wyraźny. We wrześniu demografia Polski wygrzebała się z fatalnych skutków ogromnej śmiertelności ze stycznia i mamy już przyrost dodatni. Znowu będzie, przepraszam, przypis. Ogromna śmiertelność ze stycznia dotyczyła prawdziwej, prawdziwej epidemii wirusa ówczesnej. A więc we wrześniu siedemnastego roku mieliśmy już przyrost dodatni. Ale z entuzjazmem wypada poczekać. Niech trend wzrostowy w urodzeniach potrwa. Pouczające jest doświadczenie brytyjskie. I tu jest, myślę, że to, co najważniejsze i o czym bardzo mało się wie. Ja o tym tam powtarzałem na początku rządów PiSu, no ale któż by mnie tam słuchał, nie jestem nikim ważnym.
Czytam dalej. W Zjednoczonym Królestwie świadczenie zwane Child Benefit wprowadzono w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym ustawą z roku siedemdziesiątego piątego. W roku siedemdziesiątym siódmym, spadający od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego współczynnik dzietności ruszył w górę po osiągnięciu dna. Ustabilizował się, po czym znowu osiągnął dno w roku dwa tysiące drugim. Wtedy Partia Pracy wprowadziła zestaw działań prorodzinnych zwiększających udział ulg i transferów pieniężnych na dzieci w P K B. Do roku dwa tysiące ósmego trwał lekki wzrost współczynnika dzietności, czyli sześć lat po wprowadzeniu kolejnego impulsu materialnego dla, dla, dla rodziców. Do roku dwa tysiące ósmego trwał lekki wzrost, z tym, że w tym czasie zjechali na wyspy Polacy i wschodni Europejczycy z nowej Unii. Młode imigrantki rodziły więcej dzieci niż zadomowione od dawna Brytyjki. Dlatego bez szczegółowych danych nie da się orzec, w jakim stopniu o wzroście zadecydowała polityka zachęt, a w jakim mentalność imigrantów. Najistotniejsze jest to, że współczynnik dzietności załamał się znowu w roku dwa tysiące dwunastym, chociaż polityka prorodzinna trwa. Benefit w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym wynosił jeden funt tygodniowo na dziecko. To jest, ja, nie da się tego policzyć, ale od sześciu do czternastu dzisiejszych funtów tygodniowo na dziecko. No a dziś jest w sile nabywczej liczony dwukrotnie wyższy ten benefit. Jest to naoczny dowód bardzo ograniczonej skuteczności wspomagania dzietności transferami pieniężnymi. Jeśli program pięćset plus przetrwa w Polsce kilka lat, to będziemy mieli możliwość śledzenia jego wpływu na dzietność. No, przetrwał parę lat i wiemy, że, że ten wpływ jest taki, jak widać na miniaturze, na miniaturze do tego filmiku. Z tym, że pamiętajmy, na miniaturze widać spadek, który wynika również nie tylko z, z tego, że ludzie nie chcą mieć dzieci, ale z tego, że tych um, kobiet w wieku rozrodczym jest coraz mniej. Tych, typ, w typowym wieku, kiedy się rodzi dzieci, po prostu jest, mamy niż demograficzny, no ale to, to jest osobna sprawa. <clears throat> Teraz coś o Chinach. Obserwujemy pilnie Chiny. Nowy polski premier jest wielkim zwolennikiem chińskiego zaangażowania. Tak to napisałem, bo wtedy jeszcze Morawiecki nie przełożył wajchy. Morawiecki jako wicepremier był wielkim orędownikiem współpracy polsko-chińskiej. Jak przyszedł do władzy Trump i Morawiecki przejął rolę premiera, no to zmienił politykę.
Chiny nie są już długoterminową nadzieją świata. Właśnie dlatego, że dywidendy z demografii już nie mają. A to z powodu komunistycznej rewolucji, która w nowych chińskich elitach zabiła tradycyjny zmysł strategii. Polityka jednego dziecka, nieco tylko poluzowana, już okazała się nieuchronnie zabójcza dla Chin. Na szczęście dla gospodarki gwałtowny rozrost najstarszego segmentu ludności, dla gospodarki chińskiej, nie uderza zbyt mocno w efekty pracy młodszych, bo system emerytalny jest tam w zasadzie nierozbudowany. Warto mimo to zauważyć, że według Beijing News, to są dane jak cały czas sprzed <laughs> czterech lat, trzynaście regionalnych funduszy emerytalnych ma zasoby na wypłaty tylko na najbliższy rok. A tam emerytur nie dofinansowuje się z rządowego budżetu. Jeśli nic się nie zmieni, a niewiele da się zrobić, w dwa tysiące pięćdziesiątym roku na trzynastu Chińczyków w wieku produkcyjnym, niekoniecznie produkujących zresztą, przypadnie dziesięciu obywateli po sześćdziesiątce. W znacznej mierze zapewne produkujących. No tak, nie wiem jak tam, tam się bardzo zmienia mentalność w Chinach. Ale są teraz popularna jest, popularne jest nic nie robienie w Chinach, tak? Albo nie wyluzowanie. No ale tego nie wiedzieliśmy cztery lata temu. Czytam dalej. Czy po zrujnowaniu podstaw tamtejszej cywilizacji ci młodzi będą chcieli utrzymywać starych? Czy raczej zastosują masową eutanazję? No cóż, jeśli dzięki niezłym genom sam dożyję roku dwa tysiące pięćdziesiątego, zapewne będę żył w strachu przed Chinami, które upadającej potęgi bronić będą rakietami. Na pewno będzie ciekawie. A teraz wracając do pięćset plus. No, mało kto mówi, żeby, żeby to zabrać, nawet ci, którzy mają tego pięćset plus dość, tak byliby skłonni to powiedzieć, czyli wolnościowcy z Konfederacji. Nie mówią tego za bardzo, no bo to jest niepopularne. Trzeba pilnować się, żeby wyborcy nas lubili. Dlatego Konfederaci też nie mówią na przykład o polexicie, chociaż głęboko wierzą w polexit. Myślę, że to jest błąd, ale to jest ich sprawa. Otóż ja też powiem, nie zabierać, nie zabierać pięćset plus. Po pierwsze, no moje dzieci dostają pięćset plus, więc niech dostają. A po drugie, całkiem niedawno ja dostawałem jeszcze pięćset plus. Dostawałem go na jednego z synów przez rok, na samym początku. Skoro się drukuje pieniądze w dowolnych ilościach na wszystko, to drukujmy też na, na pięćset plus. A czemu nie? Ten system pieniężny się zawali. I wtedy nie będzie pięćset plus oczywiście. Nie będzie też wielu innych rzeczy. No skoro benefity dostają w miliardach, w setkach miliardów, w bilionach banksterzy, nie wiadomo na co, To dlaczego mają nie dostać biedni? Więc dopóki się ten system nie zawalił, nie obalajmy systemu, bo on się sam obali. I tak sami go nie jesteśmy w stanie obalić. My go nie obalimy. On się sam obali. I tym tą optymistyczną uwagą kończę dzisiejszą przydługą pogadankę, ponad dwunastominutową, z prośbą o subskrypcję, bo tam jakoś tam się zatrzymało na poziomie trzynastu tysięcy z kawałkiem. No i wszelkie możliwe sposoby, żeby ten filmik rozpowszechnił się wśród narodu, w kraju i na świecie w ponad czterech tysiącach odsłon, a nie tak jak do tej pory jest w trzech tysiącach dziewięciuset dziewięćdziesięciu czy coś takiego. A przecież rok temu było tego przynajmniej sześć tysięcy. Albo YouTube, albo ja jestem nudny, albo YouTube mnie sekuje, albo ja się robię coraz nudniejszy. Pewnie jedno i drugie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia przy najbliższej okazji.